No, jestem z tego dumny, że Zielonogórzanie przekonali się do tego projektu. piętnaście tysięcy kart to nie piętnaście tysięcy osób, to piętnaście tysięcy rodzin, bo trzeba pamiętać, że dzieciom nie wydajemy tych kart, więc tych osób, które uczestniczą w programie, jest wie-, o wiele, wiele więcej. I cieszę się, że zielonogórzanie mogą skorzystać z niektórych elementów taniej, zaoszczędzić. Ja też korzystam, też zaoszczędzam i myślę, że warto mieć kartę zgranej rodziny w portfelu, a ci, którzy no, już wyszli z tego wieku zgranej rodziny, w tej chwili będą mieli szansę korzystać z karty pięćdziesiąt plus, karty seniora.
Z tego, co już zdążyliśmy się zorientować na stronie internetowej, no to możliwości jest dużo, tak? Jest bardzo dużo fajnych rabatów. Kiedy w weekend chcemy jakoś fajnie spędzić czas, pójść gdzieś coś zjeść, no to można skorzystać z fantastycznych rabatów. Już się orientowaliśmy.
I co kusi? Basen kusi?
Basen mniej kusi, chociaż też. Teraz powiem, jesteśmy na etapie przeprowadzki do nowego e, mieszkania, więc skusiła nas oferta na przykład Castoramy, gdzie są e, tańsze farby. E, Wszystko kusi, tak? Wszystko kusi, bo tam jest bardzo duża i fajna oferta.